Ja nie tak patrząc na to, to obejrzymy tu, jak jest zrobione, przepięknie, ale patrząc do góry, sam pomysł tego, przepiękny tutaj gołębica, Duch Święty na tym ogniu, bo to jest taki, tak jakby był język tego ognia, no nie, to jest taki Duch Święty i tutaj jego takie języki, bo tak jest przedstawiany w tej lilijce. To wszystko skąd przyszło, ten pomysł?
Nie, to, to, to raczej, no to trzeba troszeczkę pomyśleć na chwileczkę, nie, nie rozrysować, co by to w proporcji było. No to raczej to z głowy wszystko normalnie, no ja to uważam tak, że zaś ja, bo ja w talent nie wierzę mi, no dość dużą robotę, kiedy człowiek robi raz i drugi, trzeci, na zaś się poprzypatruje, no to, no to mniej więcej jedno z drugim się normalnie połączy, no i zawsze się coś się uda zrobić, co by to było takie fajniejsze. I
Ja nie, jakbyś tak patrzył na godziny, to, to tak, godziny są jedną sprawą, którą się godo, że tyle czasu się robi, ale tu przecież nie o to chodzi. Czy ten cały projekt to już żeś miał tak w głowie, czy coś go musiał przelać na papier, jak to wyglądało?
ja przeważnie to ja se szkicuję, bo tak rysunek techniczny nie robię techniczny, bo to jest dużo, bo mi brało, ale se zeszkicuję normalnie, tak od ręki se poszkicuję, rysunek odręczny taki, taki poszkicuję, potem go przenoszę normalnie na, już na proporcję, w, w, w skali jeden do jeden na, na jakiś, no nie na papier, i no to jest na, na, na deskę, na, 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 na plywood, na, na takie syrse. Jak już widzę potem se mam proporcje takie, jako, jako ja myślę, no to już potem robię.
Ważne są właśnie we wszystkim, tak jak wiadomo, ważne są zachowanie tych proporcji. To tak i se potem pozielał na tą robotę, bo już robił to częściami, tak?
To trzeba częściami porobić, ale to ja sobie to rozrysował pomaluczku, syćku i, i potem jak próbował, ci wyżej, ci niżej, co by mi to w proporcji było. No i to tak częściami się zrobiło, no. No zaś spieszyć się mi nie spieszyło, no to, no to zrobię. Ja już w tej chwili czasu mam dość dużo, no to, no to, no to zrobię. I tak się mi widzi, że się to będzie ludziom podobało. Ale to dopiero ludzie będą gadać, jakie to będzie.
Ja nie, my się cieszymy, że, że, że was mamy, bo prawdziwie jest tak, że i Zosia też troszeczkę też czasem ci tam pomoże, albo i przykwali, że tak byś zrobił, albo nie tak. Myślę tak, że to tak dwie takie dusze góralskie są razem i, i robią razem, to się łatwiej tak robi, a zwłaszcza na chwałę Bożą.
To raczej na chwałę Bożą, ale wiecie co, co się do. Czy udało się w kościele w Munster, czy kajno dom rady, to wkładam góralszczyznę. Bo to wszystkie te wzory, co tu jest i to, i to, to jest góry, to jest, to jest nasze góralskie. To staroświeckie, można książki stare posłuchać i w starych książkach te wzory jest. Chodzi o to, co by to zostało, że my nie zaboczyli o tym, bo mamy to robili.
Myślisz, Janie, tak, że na przykład jak, jak się zaczyna ta cała właśnie ta góralszczyzna twoja, bo gadam, że dużo rzeczy właśnie takich tej sztuki sakralnej zostawił tutaj za Wielką Wodą. Kano bardziej.
Przeważnie, przeważnie to, to, nie, to jest tak, potrzeba jest matką wynalazków. Po prostu pierwsze trzeba było zrobić e, salę, e, zrobili w Munster Indiana nasi karmelici, zrobili pomnik papieżowi. Koło tego pomnika w sali trzeba było zrobić izbę góralską. I warunki były takie, jakie były warunki, jakie były możliwości finansowe. No to w tej zrobię. I tak się to zaczęło. No ale tu jeszcze udało się mi jeszcze zrobić stajenkę betlejemską, taką dość fajną, do kościoła Cyryla i Metodego w Lemont. No, każe do, w tych robotach, co jest w jedenastu tych kościołach, to wszędzie wciskam góralszczyznę, bo my mamy co pokazać. A tak, no to trzeba normalnie patrzeć na architekturę włoską, francuską, no, no, no hiszpańską czasami rzadko, ale, ale też się mi trafiło. Natomiast czemu my, my górole mamy co pokazać. I no i, no i próbuję, kam mogę, to wepcham góralszczyznę.
Ja myślę, no myślę, Janie, tak, że to też dość dużo jest ważną sprawą, że tu przed nami byli nasi praojcowie, pradziadkowie, że pobudowali te piękne kościoły, że jest tu to też i te kościoły są polskie, one są tu budowane też bardzo dużo właśnie z Polski przywiezione i wzory, i wzornictwo, ale i też trzeba spojrzeć na to, że mamy polskich księdzy, którzy to rozumią. Bo ja nie, nie byłoby możliwości, to musi być ten duch taki, co by to rozumiał, że, że to ma wartość, że sztuka ludowa ma wartość, że ona jest taka, a nie inna, że my są zamiłowani, bo tu tak Chicago też słynie z tego, że jest tu dużo Polaków.
To jest pewnie tak i księdza jednak chcą wystrój zrobić piękny. Jest troszeczkę problem z księdzami, co ja z mojego punktu widzenia, z tego względu, no nam przecież nie wszyscy z Podhala pochodzą i nie wiedzą, o co, o co chodzi, co jest góralszczyzna, normalnie w zdobnictwie, normalnie w architekturze. No ale dopiero potem jak wypatrzą, ewentualnie no to do tego stopnia doszło, że jedne, jednemu księdzowi to zrobił normalnie prototyp taki i zawiózł mu, pytam się go, czy będzie chciał takie. No ale ksiądz się ten znał dobrze na robocie. To, to, to znał sztukę, normalnie architekturę znał dobrze. Jak już zobaczył normalnie tą intarsację, co ja mu tam zrobił, jak mu na kawałku drzewa ino zrobił i pokazał mu, żeby to takie miało być. No to on już zaakceptował zaraz i potem jak robił, no dla tego księdza chyba trzy rzeczy jeszcze. Także nawet Hiszpanie potem przyszli ku mnie i to jeszcze Hiszpanom jak też zrobił koło, koło, koło ołtarza tam roboty.
Jeszcze, jeszcze może rozpowiedzmy, y, jakie było zamówienie, skąd i ka idzie ta chrzcielnica, w którym kościele będzie ją można obzierać.
No to idzie do, do, do nas, to polscy karmelici, bo w Munster, Indiana jest tam klasztor, no i no księdza pytali, co by im to zrobił, no to, no to i dzisiaj jadę i zawiezę im to. To, to będzie tam w kościele siedziało, no bo, no bo to, to tam jest przeznaczone.
Bóg zapłać wielki, Zosiu, tobie, Janie, wam za tą piękną robotę, a pokolenia będą pozierały na tych, co piszą historię i kiedyś będzie legenda szła o tych, co przyjechali tu za wielką wodę i co zostawili dla potomnych. Bóg zapłać.